Cześć, z tej strony Jędruś, witajcie w czwartym Apeture Vlogu. Dzisiejsze intro jest trochę krótsze, ponieważ cały ten odcinek będzie zdecydowanie dłuższy. Będziemy poruszać troszkę inną tematykę niż do tej pory, ponieważ w poprzednich vlogach pokazywałem Wam backstage z naszych sesji, a dzisiaj chcę Wam opowiedzieć trochę o nas, o Apeture Studio, czym się zajmujemy, gdzie pracujemy, a pod koniec będziecie mogli obejrzeć mój wywiad z Wojtkiem Stopką, czyli założycielem Apeture Studio, naszym szefem. W tym momencie już jestem po nagrywaniu tego wywiadu i wiem, że to jest bardzo ciekawa historia, więc gorąco zachęcam do obejrzenia całości. Znajdujemy się teraz w naszej głównej bazie, a więc w naszym studiu. Znajduje się ono w mieście. Ale spytacie, w jakim mieście? Ano w mieście Nowy Targ. A dlaczego nie mogę tak od razu powiedzieć? Ponieważ u nas na Podholu to się nie godo, że się jedzie do Nowego Targu, ino że się jedzie do miasta. A cemu? Bo downiej to była jedna dużo miejscowość, ka był rynek, było dużo ludzi i przede wszystkim był ten jarmark, ka sićka jeździli. No i tak jak powiedział wcześniej, u nas się nie godo, że się jedzie do Nowego Targu, ino że się jedzie do miasta. I my tu są sićka, no w sumie Podholanie, normalnie na co dzień godomy w robocie tak jak teraz, czyli po góralsku. Do tej pory żech wam kręcił po polsku po prostu, co by wam było prościej zrozumieć. Ale w takim razie, korzystając z tej okazji, jak mocie jakiś kalendarz, ka mocie zapisane wozne rzeczy, typu narodziny dziecka, datę ślubu, to możecie też se zapisać, żeście dziś obejrzeli pierwszego na świecie fotograficznego vloga prowadzonego po góralsku. Hej! Ale dobre, bo już ciepło w tym. To co, resztę vloga mam prowadzić po polsku tak jak do tej pory? Czy po góralsku chcecie? Pewnie, że chcecie po góralsku. No to tak. W naszym studiu mamy główną część, kany działamy, czyli studio z cykloramą. Cyklorama, jakbyście nie wiedzieli, to jest tako pierońsko biało plama, co jak się robi na niej zdjęcia, to się widzi tak, żeby końca nie było. Oczywiście koniec jest, no tam jest ściana tak wygładzono, że nie widać. Mamy też bardzo dużo placu do roboty, bo od tej cykloramy mamy nawet 11 metrów odejścia. Także jakby fto chciał sakramencko długim obiektywem robić i pięknie tu rozmazać, to też jest u nas na to miejsce. W ogóle u nas jest dużo miejsca, bo jak my robili takie duże sesje, no to był u nas ze studia, modelka, wizażystka, fryzjer, stylistka, właściciele firmy. No i jeszcze jak dostawca pizzy przyjechał, no to było nas 10 i wcale nam tam ciasno nie było. Także jak macie dużo dużych rzeczy do zrobienia, to się pomieścicie. Mamy też przebieralnię, bo jakby się fto chciał przebrać, to co by nie trzeba było z gołą rzycią gonić. Mamy miejsce do makijażu, co by się można było wypięknić. Piękne tam jest lustro oświetlone, także w pełni profesjonalne warunki. Mamy dużo lamp, czy to błyskowych, czy światła ciągłego, statywów, modyfikatorów, nawet taką pierońską paraboliczną parasolkę do takich zadań specjalnych. Także każdy, co będzie chciał coś tu zrobić, znajdzie do sobie. Pięknie was pytamy, czy to, co by my wam co zrobili, czy jak chcecie se wynająć naszą przestrzeń, na pewno znajdziecie coś dla sobie. I to by było tak w skrócie ô nos. Kiedyś pewnie zrobię takiego lepszego studio toura, co byście poznali cały sprzęt dokładnie, a tymczasem, co by nie przedłużać, przechodzimy do wywiadu.
Dobra, no to przechodzimy teraz do wywiadu z Wojtkiem, który opowie nam trochę o swojej historii z fotografią, o tym, jak zaczynał. Więc pierwsze pytanie przede wszystkim, Wojtku, skąd zainteresowanie fotografią?
No taka, jak to zwykle bywa, z przypadku, jak zwykle. W szkole gimnazjum mieliśmy takie zajęcia, fototechnika to się nazywało, gdzie mieliśmy zadania fotograficzne, gdzie trzeba było na przykład wykonać zdjęcia martwej natury. No i jak to bywało, sprzętu nie było, w telefonie marny aparat. No i musieliśmy zawsze kombinować. No i raz kolega, mój serdeczny Michał Podraza, pozdrawiam, przyniósł do szkoły lustrzankę, nie pamiętam jaka to była, ale to był jakiś podstawowy Sony z obiektywem kitowym. Jak żeśmy normalnie go, wszyscy go wtedy lubili, nie? Kolegowali, ale nie dlatego, Michał, nie, żebyś sobie nie myślał, że to tylko dlatego. No i co? No i zaczęła się taka zabawa. Zrobiliśmy pierwsze zdjęcia tą lustrzanką, dał się nam pobawić. Tak się nam to spodobało, że zaczęliśmy kombinować coś, żeby coś w tym kierunku może zacząć. Było nas kilku i bardzo chcieliśmy w tym kierunku coś tam podziałać, nie?
A pamiętasz jakieś takie pierwsze zdjęcie, które zrobiłeś, co myślisz, wow, dzieło sztuki, no chcę to robić po prostu. Jakiś taki przełomowy na tym początku samym.
Przełomowy było, gdy już miałem pierwszy aparat, gdy poszliśmy na most i zrobiliśmy na długim czasie naświetlania w nocy rozmazane po prostu światła samochodów. I to był przełom, to po prostu tego się nie dało wtedy telefonem osiągnąć i to się patrzyło w to jak jakieś, nie wiem, jakąś magię. Dla nas to było wszystkich takie no coś niepojętego, że taki obraz może wyjść po prostu z jadących samochodów.
Okej, teraz wracając do pierwszego aparatu, bo wiem, że to też jest ciekawa historia. Jakbyś mógł przybliżyć, jaki to był aparat i sposób jego nabycia przede wszystkim?
Po tym pierwszym przyniesieniu tej lustrzanki przez Michała do szkoły, to był ten impuls, gdzie na OLX-ie, wtedy chyba jeszcze tablica, zaczęliśmy szukać po prostu jakichś aparatów używanych, lustrzanek. I wtedy pojawiło się w Nowym Targu koło nas niedaleko aparat o nazwie Canon. Canon, jak dobrze pamiętam, D350 czy 350D, nigdy, nigdy tego nie pamiętam. Tylko że był problem, była cena zaporowa w kwocie 400 zł.
No to ma wielkie pieniądze.
To dla gimnazjalisty to było, no nie wiem, no 2 lata życia, nie? Dostałem od mojej chrzestnej zegarek, to postanowiłem, że się go pozbędę na rzecz właśnie tego aparatu. No ale problem był taki, że nikt go nie chciał jakiś czas tam kupić. Obniżyłem cenę aż do 180 zł z tego co pamiętam. No i wtedy się mi on sprzedał. Tylko że to było wciąż mało. No ale jakoś tam się udało gdzieś tam jakieś drobne rodzicom podwędzić i udało się zebrać. Tylko niestety nie 400, tylko 350 zł. No i wtedy, jak miałem te 3,5 stówy, postanowiłem, a raz koziej śmierć, idziemy, zobaczymy, może się uda utargować. A co tam, nie? No i wtedy, z tego co pamiętam, z Michałem właśnie wspomnianym już wcześniej i prawdopodobnie z Dominikiem, którego nie wspomniałem wcześniej, Dominik Gach, poszliśmy po ten pierwszy aparat. Była zima, zimno bardzo było. No a my, trzej gimnazjaliści, to była pierwsza klasa gimnazjum, poszliśmy no tam ze 3 kilometry na nogach, żeby nabyć ten aparat. No i co? Pani miała aparat za 400 zł, aparat się nam spodobał. On tak naprawdę przez nas był już kupiony, zanim żeśmy tam weszli, nie znaliśmy się na tym. Chcieliśmy aparat, robił zdjęcia, to już było super, nie? Pani bardzo nie chciała nam go sprzedać za 350 zł, bo powiedziała, że 400 zł to jest bardzo dobra cena. No, my nie mieliśmy więcej, więc no dla nas to było albo być, albo nie być. Albo nam sprzedała, albo nam nie sprzedała. No i na wyjściu już nam po prostu opuściła te 50 zł i mieliśmy wtedy za 350. Ja miałem ten pierwszy mój wymarzony aparat.
To jeśli pani nas teraz ogląda, to zapraszamy na kawę do studia, żeby podziękować za to, jak się Wojtkowa kariera rozwinęła w ogóle.
Zapraszamy, bo te 50 zł, które mi pani opuściła, to no pewnie gdyby nie to, to mój zakup aparatu
By się opóźnił i nie byłoby tego, co jest.
raczej by nie było go teraz.
To co, pierwszy aparat i otwarcie studia, czy jak to wyglądało?
O, no to by dobrze wyglądało, ale tak nie było niestety. Kupno aparatu to była jedna rzecz, a umiejętność jego obsługiwania to druga rzecz. Na szczęście pani, która nam sprzedawała ten aparat, dodała instrukcję obsługi. Pamiętam, że krzyżaków mi się nie udało przeczytać, ale 400 stron instrukcji poszło w 2 dni.
Poszło.
Obejrzałem całego polskiego YouTube'a i co wtedy było, no i mogliśmy tam zacząć fotografować.
YouTube'a. Więc fotografia okazała się pasją dla ciebie. Jak to było? Wracałeś ze szkoły i zajmowałeś się zdjęciami? Jak to u ciebie wyglądało?
To był ciekawy okres, stosunkowo ciekawy okres, bo no wtedy już wiedziałem, że fotografia to jest to, co mi się podoba, co chciałbym robić. I No i też zdarzało się, że nawet fotografia stała ponad szkołę i co moich nauczycieli nie do końca, moim nauczycielom nie do końca się podobało, ale ciekawostka <laughs> była taka sytuacja, gdzie to była pierwsza liceum i zamówiłem swój pierwszy taki droższy obiektyw. Ta paczka przyszła do mnie do domu. Mi przyszedł SMS, że paczka została dostarczona w trakcie lekcji. Po prostu mnie na jednej lekcji nie było, bo musiałem przetestować, jak po prostu się spisuje ten obiektyw.
Zobaczymy.
No i czasami się zdarzało tak, że lekcje religii nie były aż tak ważne i WF-u oczywiście wiadomo, w mojej głowie tylko i wyłącznie, bo pasja fotografii mnie tak wciągnęła, że zdarzało się, że zaraz po szkole albo powiedzmy dwie lekcje miałem do końca szkoły, brałem plecak i szedłem do studia i nawet rodzicom czasami nie mówiąc, ja byłem w studiu z plecakiem, gdzie powinienem być w szkole wtedy. Sprzedałem wtedy moją kamerkę GoPro, którą dostałem od mojego wujka, żeby nabyć drugi aparat. Ten drugi aparat to był już półprofesjonalny, to był Canon 7D z tego co pamiętam. I od tego czasu, gdy już ten aparat kupiłem, zacząłem tak mocniej się interesować fotografią. Też zacząłem więcej robić zdjęć portretowych. Nawiedzałem bardzo obficie stronę internetową Max Models, gdzie po prostu mogłem znaleźć jakieś dziewczyny, które chcą sobie zrobić zdjęcia w pobliżu, w mojej okolicy. I wtedy właśnie zaczęły się pierwsze jakieś tam sesje zdjęciowe. I to tam długo, dość długo trwało, bo to parę lat trwało w międzyczasie. W międzyczasie też udało mi się złapać jedną firmę, która nie potrzebowała jakichś bardzo profesjonalnych zdjęć, ale chciała zdjęcia produktów. To były kurtki wtedy i odzież ogólnie. Wtedy zaczęły się pierwsze nasze zlecenia.
Zlecenia.
<laughs> Zaczęły.
Wiem.
To za dużo, za dużo powiedziane, no zlecenia.
<laughs>
Zaczęły się właśnie z tą firmą, wtedy zacząłem gdzieś tam współpracować, trochę to dużo mocno powiedziane, ale tak było. Po prostu oni mnie brali, bo więcej umiałem niż znajomy, który miał aparat po prostu.
Teraz jesteśmy w studiu, gdzie już pracujesz od dosyć dawna. Jak to było z jego początkami, z tym, żeby tu się osiedlić?
Początki studia to zaczęły się jeszcze w gimnazjum, gdzie w piwnicy zrobiłem sobie miejsce Rozłożyłem sobie tła i wtedy tam pierwsze zdjęcia też robiłem. To była moja namiastka właśnie pracy w studiu, lamp błyskowych. Lampy błyskowe też pamiętam, kupiłem na OLX-ie za tam jakieś bardzo nieduże pieniądze po prostu z wyprzedaży studia, które już te lampy, nie wiem do czego służyły, ale one już były takie bardzo, bardzo mocno sfatygowane, tu nie świeciły, raz błyskały, raz nie błyskały. Ogólnie one były mocno zdezelowane, ale u mnie jeszcze dostały drugie życie, mogły trochę sobie popracować. I później z tej piwnicy udało mi się dorwać nieduże pomieszczenie magazynowe, gdzie już po prostu były większe, wyższe pomieszczenia, większy metraż. Mogłem sobie rozłożyć sprzęt, zostawić go, próbować, działać, robić różne rzeczy. Bardzo prymitywnie tam było w tym studiu, bo poza białym tłem kartonowym i dwoma lampami i siedzeniem to nie było nic. Stolik jeszcze ze styropianu, pamiętam, robiłem wtedy, żeby cokolwiek było. To nie było nic więcej, to było to, ale no zrobiłem tam kilka sesji. Wtedy już też początkiem liceum już zaczęło się jakieś więcej znajomych zgłaszać, że jakieś mają ciuchy do sprzedaży, chcieliby jakieś zdjęcie zrobić i wtedy właśnie zacząłem jakoś tam te pierwsze zlecenia większe, produktowe, reklamowe robić. No wiadomo, to dużo powiedziane zlecenia reklamowe, bo to były pojedyncze sztuki na zasadzie zrób i tam, nie wiem, będziesz miał zniżkę na tego ciucha, jak będziesz chciał. Tak to było. To trwało, no trwało aż do ze 2 lata siedziałem w tym studiu. W międzyczasie go mocno odmalowałem, odremontowałem na ile po prostu byłem w stanie. Zrobiłem jakąś wtedy pierwszą przymierzalnię, przebieralnię dla modelki, żeby mogła sobie korzystać. I to był taka już wtedy, to już wtedy wiedziałem, że moją pasją jest właśnie studio fotograficzne, lampy, kreowanie światła właśnie w sposób sztuczny. Podobało mi się to, bardzo mi się to podobało i tak naprawdę no do dziś mi się to podoba. Kilka lat później udało się zrobić to studio, które już teraz mamy po gruntownym remoncie. Dzięki właśnie też między innymi moim rodzicom, którzy mi mocno w tym pomogli przy remoncie. Udało się stworzyć Studio, to, które widzicie dzisiaj. Tutaj już jesteśmy praktycznie 3 lata.
Jakiś twój pierwszy większy klient, którego tak wspominasz bardziej?
Wiesz co, pierwszym takim większym klientem to była marka Super Snow, która tworzy armatki śnieżne. Zgłosili się, bo robili kalendarz. Wtedy pamiętam, że dla mnie ta wycena, którą im zrobiłem, no dla mnie to były bardzo duże kwoty wtedy. No i bardzo się cieszyłem z tego zlecenia, z tym, że sesja to miała być naprawdę gruba, bo to miało być 2 dni. W jeden dzień miał być naprodukowany śnieg. To było naprawdę duże przedsięwzięcie wtedy dla mnie. Do tego stopnia, że połowę kwoty, którą przelali jako zaliczkę, musiałem całkowicie wpompować w sprzęt i dodatkowo wziąć jeszcze pożyczkę od najbliższych, gdzie jeszcze dokupiłem tego sprzętu.
Sprzęt. Jeszcze dokupić.
Koniec końców ta sesja, na tą sesję w całości tą kwotę, którą zarobiłem, wszystko na sprzęt poszło. Wszystko na sprzęt. Dokupiłem lampy, dokupiłem statywy, dokupiłem różne rzeczy, które mi były potrzebne. No ale wiadomo, no, bez sprzętu też w naszej dziedzinie się nie da pracować. I wtedy sprzęt mi został z tej sesji, sporo sprzętu mi zostało z tej sesji.
I do tej pory pracuję.
Do tej pory pracuję notabene. No i tak to się skończyło. Nie zarobiłem nic, miałem sprzęt po niej, ale bardzo dobrze wspominam współpracę z tą marką i bardzo, bardzo, bardzo dużo mnie to nauczyło, ale to była taka mocna, mocna sesja, która była dużym przedsięwzięciem. Bardzo się stresowałem przed nią, ale mam nadzieję, że się udała i to całkiem nieźle.
No i tym sposobem po całej tej historii jesteśmy tu i teraz, już robiąc wiele sesji w ciągu miesiąca, w ciągu roku nawet, dla dużych klientów, dużych i mniejszych. No i widać, opłacało się cała ta droga od uciekania ze szkoły, od kombinowania cały czas pod górkę.
Znaczy, wiesz co, no tak, no bardzo się opłacała, no i myślę, że też no, jak ktoś ma taką pasję, to ciężko jest mu na rzecz tej pasji nie po prostu nie rezygnować z czegoś innego. No fakt, rezygnowanie czasami z lekcji w szkole, no nie było dobrym pomysłem w ogóle, no ale
Nie jest najmądrzejsze. Jak
myślę, że to koniec końców i tak rachunek jest taki, że się opłacało bardzo.
opłacało. Dobra, no to dziękujemy Ci w takim razie pięknie za wywiad. I życzymy Tobie przede wszystkim, bo Twoje sukcesy to będą też moimi, skoro tu pracuję. No to dalszych sukcesów i dziękujemy uprzejmie.
Bóg zapłać. <laughs>
Cieszymy się, że się dotrwali już do tela. Mam nadzieję, że się Wam wywiad podobał, bo to jest naprawdę ciekawa historia, o czym Wojtek opowiadał. Dziękujemy Wam za obejrzenie całego dzisiejszego odcinka. Jak się Wam widziało, no to subskrybujcie kanał, dawajcie lajki, no i najlepiej przede wszystkim komentujcie, bo chcielibyśmy to coś z Wami poradzić, chcielibyśmy, co byście nam powiedzieli, co wy byście chcieli tu uwidzieć, o czym posłuchać, jak macie jakieś pytania do naszej roboty, pytajcie śmiało.
I widzimy się w następnym vlogu. Trzymajcie się, serwus.